Rozumiecie, że minął już miesiąc od ukazania się technologicznego dema Unreal Engine pięć, w którym zobaczyliśmy krótki fragment tego, jak Wiedźmin cztery może wyglądać na tym boskim silniku. Cały internet zamarł, po czym natychmiast stał, jak do mazurka. Rozpoczął się oczywiście okres nakręcania spirali hype'u do poziomu trudnego do pojęcia. Ludzie szaleją. Niestety jak zwykle. Demo rzeczywiście robiło wrażenie. Było śliczne, klimatyczne, pełne detali, ale zaraz za tą piękną fasadą pojawia się klasycznie korporacyjne teksty marketingowe i co mnie najbardziej zdziwiło, wielu graczy zaczęło to wszystko łykać jak pierdolone pelikany. Na dzień dzisiejszy dostaliśmy w sumie tylko dwie rzeczy. Trailer, po którym rozgorzała drama o wygląd lwiątka z Cintry i tech demo mające jedynie pokazać możliwości silnika, a nie realną grę. Czyli de facto żaden konkret. Na tym etapie możemy na premierę zobaczyć zupełnie inny produkt niż to, co teraz sobie wyobrażamy. A mimo to już teraz słyszę, to będzie murowane goty, zaufajmy C D Projekt Red. I zaczyna mnie mierzić. Czuję się, jakbyśmy wszyscy w dwa tysiące dwudziestym roku mieli jakąś zbiorową halucynację i Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem nigdy nie było. To się nie wydarzyło, nie, nie. W ogóle. Jak to powiedział kiedyś pewien mędrzec.
Jeden pindol był cieniutki, a drugi gruby jak świnia. Może ukąszenie świni boli, lecz to rany po leszczynie goją się dłużej.
I jako ta właśnie leszczyna, wierna zasadzie don't hype, przychodzę z wiadrem zimnej wody argumentów, żeby może przetrzeć paru osobom oczy, bo ewidentnie czegoś nie widzą. Choć pokaz tej gry wyglądał imponująco, płynne animacje, szczegółowe tekstury, piękna paleta kolorów. Już wtedy dało się zauważyć, że całe to dopracowanie skupia się głównie na pierwszym planie, wszystko co najbliższe kamery lśni i błyszczy, jak psu jaja. Ale wystarczy spojrzeć dalej, na przykład na góry pokazane w pierwszych minutach, by zobaczyć klasyczny zabieg, statyczna panorama z minimalną animacją, lekkim efektem paralaksy, mającą jedynie symulować głębiej wielkość świata. To dokładnie ten sam trik, który znamy chociażby z Elden Ringa, piękne na pierwszy rzut oka, ale często nieodwiedzane i niedostępne lokacje, które tylko udają, że są częścią gry.
Pokaz ultrarealistycznego zachowania mięśni konia też robi wielkie wrażenie. Świetny feature, naprawdę technologicznie imponujące. W idealnym świecie wspomagałaby nas tutaj technologia pokroju D L S, ale skoro dziś bez frame generatora trudno utrzymać płynność, to chyba jednak nie żyjemy w tym idealnym świecie. P C może sobie jeszcze jakoś poradzić, ale pamiętajmy, że gra powstaje z myślą o P S pięć. Konsolowi gracze do dzisiaj w wielu tytułach spotykają się z patologią trzydziestu F P S-ów. Taka jest brutalna rzeczywistość współczesnego gamingu. Nie ma sześćdziesięciu F P S-ów wielokrotnie. Każdy kolejny feature na pokazie miał jedynie zasugerować: hej, patrzcie, to jest możliwe w Unreal Engine pięć, ale nigdzie nie padło, że to na pewno będzie w grze. Co więcej, sam C D Projekt Red już teraz ostrzega, że Wiedźmin cztery może wyglądać zupełnie inaczej.
Przecież miał być pan dobry i uczciwy! No i uczciwie ci mówię miłym głosem, że jesteś debilem! Potwierdzam!
Czyżby już czuli, że przegięli? Że hype zaczyna przypominać ten sprzed premiery Cyberpunka? I tak, zaraz ktoś pewnie zapyta, skąd ta pewność, że to wszystko się zmieni, że finalna wersja nie będzie wyglądać jak to tech demo. Skąd wiesz? Skąd masz informacje? Gówno wiesz. No cóż, przyjacielu, <laughs> rozsiądź się wygodnie, bo czas na małą lekcję historii. Cofnijmy się do czasów przed premierą Wiedźmina dwa. Do sieci trafił wtedy materiał wczesnej wersji gry. Pokazano ogromny obóz wojsk króla Henselta, który w finalnej wersji został drastycznie zmniejszony. Pokazano nalot smoka, którego finalnie nie było w grze. A walka przypominała jeszcze system z Wiedźmina pierwszego. Oczywiście tech demo to nie alfa. Ale jedno i drugie ma ten sam cel. Dobrze się sprzedać graczom, inwestorom i udziałowcom. Ma wzbudzić wiarę, że wszystko idzie świetnie i że tym razem crunchu nie będzie. Ale przecież my dobrze wiemy, że to się zazwyczaj tak kończy. Nawet wtedy przy Wiedźminie dwójce mieliśmy pierwsze trailery z zupełnie innym Geraltem, bez brody, z wielkim nosem. To też się zmieniło, bo zmiany to nie wyjątek, to standard. I dlatego mówię, nie szykujcie się na to, że zobaczymy w finalnej grze dokładnie to, co pokazali teraz, bo to, co dziś robi wow, jutro może być tylko wspomnieniem dobrze zmontowanego trailera. Bądź, jak tutaj mamy, fragmentu gameplayu.
Każdy już chyba słyszał te piękne zarzekania twórców, że to, co widzimy na demie, na tech demie, było odpalone na zwykłej wersji P S pięć. Nie na wersji Pro, nie na devkicie, tylko na tej zwyczajnej, tłustej fatce, którą wielu z was może mieć pod telewizorem, obok telewizora, na ziemi, może się gdzieś kurzy, bo nie warto jej często odpalać, bo nie ma w co grać. A nie, dobra, nie mówimy tego, nie mówimy tego. I co więcej, ma to śmigać w sześćdziesięciu klatkach na sekundę z taką grafiką, jaką pokazano. Stabilnie, płynnie, bez kompromisów. <laughs> No kurwa. Czy tylko ja mam wrażenie, że to brzmi jak kiełbasa wyborcza w wersji gamingowej? Bo umówmy się, takich deklaracji to my już w branży nasłuchaliśmy się tyle, że można by nimi wyłożyć wszystkie bugi w Cyberpunku z dnia premiery. Każdy pokaz od lat zaczyna się od typowego to działa na konsolach, to będzie działać na konsolach, a kończy się na no, to się połata patchami i będzie pięknie. C D Projekt Red dokładnie to samo mówił o Cyberpunku, że gra od początku powstaje z myślą o konsolach, że przecież teaser pojawił się w dwa tysiące trzynastym roku, więc rzekomo mieli siedem lat, żeby ogarnąć wersję na P S cztery. Efekt? Hmm. Wersja na premierę na P S cztery wygląda tak, że szkoda szczępić ryja. Montażysta, znaczy się ja z przyszłości, wsadź tutaj materiał, jak to wyglądało. I teraz ktoś może powiedzieć, ej, ale ty podchodzisz zbyt negatywnie do wszystkiego, za bardzo podchodzisz na nie. Okej, nie zgodzę się z tym. Chcę wam po prostu pokazać szerszą perspektywę, o której jakby wszyscy zapomnieli, sądząc po tym, co widzę w komentarzach i filmach na YouTubie. Serio, od miesiąca to widać. No to co? Skąd ta nieufność? Skąd to rzekome przekonanie, że być może ten gameplay nie był faktycznie uruchomiony na P S pięć, na zwykłym P S pięć? Oczywiście, że nie dam wam dzisiaj twardego dowodu na to, ale dam wam coś lepszego. Konkretny powód, by zawiesić wiarę w te zapewnienia. Przenieśmy się do dwa tysiące trzynastego roku. E trzy, prezentacja Microsoftu. Wtedy też wszystko miało działać na Xbox One. Gry jak Ryse Son of Rome, Forza Motorsport pięć, Dead Rising trzy. Wszystkie gry wyglądały pięknie.
A potem okazało się, że te gry wcale nie były uruchomione na konsoli, tylko na pecetach z Windowsem siedem, które były hmm, schowane w obudowach Xboxów. Wyciekły nawet zdjęcia, na których widać, jak po crashu na jednym ze stanowisk, gdzie gracze mogli testować sobie gry, na ekranie pojawił się pulpit Windowsa. I co najlepsze, te pecety nie miały nawet zbliżonych parametrów do Xbox One'a. Nie, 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 były dużo mocniejsze. Nie łykajmy jak pelikany zapewnień, że coś na pewno będzie chodziło w sześćdziesięciu F P S-ach na sprzęcie, który dziś ma problem z utrzymaniem stałych sześćdziesięciu w Remnancie dwójce czy Star Wars Jedi Survivor. A powiedzmy sobie szczerze, Star Warsy to nie była jakaś cudowna gra z przepiękną grafiką. Od ilu lat mamy tą cudowną śpiewkę, od ilu lat to słyszymy, że nasze najmniejsze wybory w grze mają wpływ na świat przedstawiony, że N P C ci będą reagować na nasze czyny, a potem dostajemy grę, w której rzut śnieżką w jakąś postać ma tak wielką wagę fabularną, że bez tego nie odblokujemy dobrego zakończenia. Albo, co gorsza, przez całą grę buduje się w nas fałszywe poczucie sprawczości tylko po to, żeby na koniec dostać w twarz mokrą szmatą i zobaczyć, że wszystkie wybory prowadzą do jednego, tego samego finału. Możemy wybierać różne ścieżki w The Walking Dead od Telltale'sów, ale i tak Lee zawsze kończy tak samo. A w Life is Strange możemy starać się jak nigdy ratować, kombinować, ale na końcu i tak wracamy do punktu wyjścia. To może się wydawać dziwne, bo wiecie co? Większe poczucie sprawczości dawał mi pierwszy Fable, gdzie ludzie realnie inaczej na mnie reagowali w zależności od tego, czy byłem zły, czy byłem bohaterski. Albo Might and Magic siedem za krew i honor, gdzie nasze decyzje miały wpływ na politykę między królestwami Avle i Erafią. Mogliśmy rozwiązać konflikt dyplomatycznie albo podpalić ląd wojny. A teraz? Teraz wchodzimy do miasta. Ciri przypadkiem uderza sprzedawcę, ten wypuszcza jedzenie, podbiega dzieciak i je zabiera. I słyszymy od twórców, to wszystko wydarzyło się, bo właśnie wtedy weszliście w ten obszar. To był efekt waszego zachowania.
Dude, naprawdę? Przecież to wygląda jak klasyczny oskryptowany event, który widzieliśmy w setkach gier, a nie jakieś zaawansowane symulacje przyczynowo-skutkowe. I znowu słyszymy, takich interakcji będzie więcej, ludzie w Kowirze będą reagować na wasze style gry, zapamiętają wasze wybory. No i znowu uderza mnie w ryj flashback z przeszłości. Wracam natychmiast. To dokładnie to samo obiecywali przed premierą Wiedźmina dwa, że we Flotsam ludzie będą reagować na to, jak wykonamy zadania. Ukończyłem tą część pięć razy. Robiłem questy na różny sposób i co? N P C reagowali identycznie. Zero zmian, zero pamięci, zero sprawczości. To jest po prostu cykliczny rytuał marketingowy, który triple A, twórcy triple A-ów odprawiają przed każdą dużą premierą. Wybory? Owszem, ale żeby broń Boże nie wymagał zbyt wielu wariantów dialogowych czy zmian w świecie. Dziś robi się gry nie po to, żeby dać ci kontrolę, tylko po to, żebyś uwierzył, że ją masz. I na taką właśnie wersję wyborów lepiej nastawcie się w Wiedźminie czwórce, to nie będziecie zawiedzeni, a najwyżej twórcy zaszokują każdego, jeżeli podejmą inną decyzję i podejdą do tematu ambitniej. Patrząc na wszystkie dotychczasowe gry C D Projekt Red, można zauważyć jedną wspólną cechę. Od zawsze pracowali na cudzym świecie. Ich gry były osadzone w uniwersach, które już miały gotowe lore, bohaterów, struktury narracyjne, wystarczyło tylko dobrze zaadaptować. W przypadku Wiedźmina mieli do dyspozycji siedem tomów prozy Sapkowskiego, dokładnie opisane Królestwa Północy, relacje między postaciami, konflikty, wydarzenia historyczne. W Cyberpunku z kolei oparli się na papierowym R P G-u, na systemie Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia, z całym bagażem gotowych lokacji, frakcji, ikon Night City i mnóstwem gotowych scenariuszy. Pamiętacie na przykład ratowanie Alt? To adaptacja gotowego scenariusza, który mistrz gry mógł prowadzić swoim graczom już lata wcześniej. Ba, i dalej możecie nawet na tym nowym systemie, e, odnowionym, papierowym, również jest przygotowany ten scenariusz do tego, żeby poprowadzić swoim znajomym, swoim graczom, jako mistrz gry, sesję. Pewnie gdybyśmy pogrzebali głębiej, to znaleźlibyśmy więcej takich przykładów.
Innymi słowy, gigantyczna część każdej gry, C D P-ów, była napisana przez kogoś innego na długo przed premierą. Teraz wchodzi Kovir, nowy rozdział, nowa historia, nowe postacie. To pierwszy raz, kiedy Redzi naprawdę mają szansę pokazać coś ekstra, gdyż teraz przed sobą mają najsłabiej opisany fragment świata Sapkowskiego. To wcale nie musi być powód do niepokoju, ale też nie możemy z automatu zakładać, że będzie to poziom Wiedźmina trzy, a może nawet coś więcej. Tym bardziej, że spora część scenarzystów odpowiedzialnych za główny wątek trylogii opuściło już studio. I tutaj pojawia się naturalne skojarzenie z inną firmą, innym studiem, które raczej borykało się z tym problemem i myślę, że do dzisiaj boryka się. Nazywało się, nazywa się BioWare. Pamiętacie Drew Karpyshyna, faceta odpowiedzialnego za fabułę z gier takich jak Baldur's Gate jeden, dwa, Knights of the Old Republic czy serii Mass Effect? Gość robił cholernie dobrą robotę w BioWare, zajmując się storyboardingiem, zajmując się questami. Po premierze Anthema chłop stwierdził, że to już go nie jara. Coś się już wypaliło. To nie to samo. I odszedł. A studio bez niego wydało Dragon Age Veilguard. Fabularnie, no powiedzmy delikatnie, że to nie było już to, co normalnie BioWare pokazywało. I tak oczywiście nie twierdzę, że historia się powtórzy, ale miejmy na to patrzenie, że na przykład gość, który był związany z questami fabularnymi do głównego wątku w Wiedźmie trzy, robi teraz inną grę o wampirach, ale warto zachować dystans. Bo jeśli Wiedźmin cztery ma być nowym początkiem, opartym o ich własne pomysły, nowe postacie, nową wiedźmińską szkołę i nowe konflikty, to nie wystarczy już wyjąć kilku bohaterów z książki i wrzucić ich w grę. Nie. Tutaj trzeba coś więcej. To według mnie będzie test. To właśnie dlatego warto się nie hajpować, zanim zobaczymy coś więcej niż tylko ładne rendery i obietnice. Tak jak już wcześniej przysadziłem się do paru rzeczy, to teraz dorzucę jeszcze tylko pięć groszy, bo trzeba powiedzieć to jasno. Pokazy technologiczne i pierwsze materiały z gier od lat to święto złudzeń. Można by wręcz rzec pod patronatem świętego Todda Howarda, a hymnem jest piosenka Tell Me Lies.
These N P Cs are not scripted.
Bo jeśli ktoś pamięta jego poetyckie zapowiedzi gier Bethesdy, a potem widział, co naprawdę dostaliśmy, <clears throat> Starfield, ho, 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 to wie, o czym mowa. I tak samo teraz materiał z Wiedźminem cztery to nie gameplay, to wyreżyserowany, dopieszczony fragment tech dema z grafiką podbitą do granic możliwości. Wizualna obietnica, a nie produkt. Pamiętacie Watch Dogsy z E trzy lata temu? Gra przyszłości. Premiera. Jakby ktoś zżygał mi się na monitor. Fatalna fizyka, tekstury jak z kartonu, auta prowadzące się jak lodówka, minimalne narzędzia do zabawy hakera. Ubisoft nie był pierwszy, nie ostatni. Chociażby następny przykład. Wiedźmin trzy. To samo. Pokazy, piękno w czystej postaci. Premiera, mimo że wciąż dobra, to jakość graficzna niższa, skromniejsza, nieefektowna. Chociaż tutaj moderzy po jakimś czasie przywrócili grafikę z obietnic danych nam na pokazie. Ale dobra, może Redzi się nauczyli. Już teraz zastrzegają, że to, co widzieliśmy, to nie finalna gra, bo dobrze pamiętają efekt Cyberpunka i wiadro pomyj, które wtedy się oj wylało z każdej strony. Więc jasne, cieszmy się, Wiedźmin cztery może być fajny, nawet świetny. Ale zachowajmy zdrowy dystans. Nie wierzmy bezkrytycznie w każdą klatkę, każdą obietnicę, każdy trailer, każdy gameplay. Bo hype to nie jest jakość. Im bardziej damy się złapać w bajki, tym boleśniej potem uderzy nas rzeczywistość w postaci gameplayu z dropem do dwudziestu ośmiu F P S-ów, dusznej kompresji tekstur i cienia z R T X-a, który wygląda jak cień z GameCube'a. A tego raczej nie chcemy, nie? Na koniec zostawię was tylko z jedną myślą. Nie chodzi o to, żeby się nie cieszyć. Chodzi o to, żeby nie zamieniać nadziei w ślepą wiarę. Każdy trailer to jak shot z górnej półki. Ładnie wygląda, gładko wchodzi, robi ciepło na sercu. Ale potem przychodzi rzeczywistość i ta uderza mocniej niż zestaw wody z orężadą po nerach, także w obu przypadkach początek bywa słodki, ale pobudka, pobudka boli. I ten ból wcale nie jest nowy, tylko my za każdym razem udajemy, że może tym razem będzie inaczej. Nie hajpuj się. Sprawdzaj, myśl, pamiętaj. Co już widziałeś. Myśl.